Zapraszamy mieszkańców Koszalina na miting w obronie pomnika Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Konferencji prasowej osób i środowisk, przedstawicieli organizacji, którzy czynnie wspierali i wspierają protest. Protest przeciwko planom przenosinom pomnika Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy z placu przed ratuszem. Szanowni Państwo, ponad rok temu władze miasta, prezydent miasta wraz z jego zapleczem politycznym, Platformą Obywatelską, przyjęli naganną i haniebną dla nas decyzję o przeniesieniu monumentu Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy. O wyrzuceniu z serca miasta jego duszy. O wyrzuceniu jak niepotrzebnego mebla w boczne miejsce naszej historii i tożsamości. Hołdu oddanego tym wszystkim, którzy zginęli. Zginęli w walkach o polskość tych ziem. Hołdu oddanego tym wszystkim, którzy w trudnych powojennych latach nie szczędzili łez i krwi, abyśmy mogli spokojnie żyć w naszej lokalnej ojczyźnie. Przypomnę, rok temu przez ten rok odbyliśmy wielką debatę. Przetoczyła się w mediach za Państwa pośrednictwem wielka debata na temat historii Koszalina, historii naszych ziem, symbolice pomnika. Przypomnę, że był on ufundowany ze składek społecznych. I to nie jest tak, jak twierdzi prezydent miasta, że ktoś komuś coś narzucił. To naprawdę organizacje i obywatele, nie szczędząc swoich pieniędzy, ufundowali ten pomnik. No, już nie będę się odnosił do wiedzy historycznej panującego nam prezydenta, który raz twierdzi, że to jest pomnik z okazji dwudziestolecia PRL, następnie, że z okazji tysiąclecia państwa polskiego. Możemy się tylko zapytać, czy osoba, która nie zna nawet w podstawowym zakresie historii miasta, którym zarządza, może tym miastem skutecznie zarządzać. Niech mieszkańcy odpowiedzą sobie na to pytanie. Zebraliśmy ponad 4000 podpisów pod petycją sprzeciwiającą się przeniesieniom monumentu. Niestety nie dało to efektu. Decyzja zapadła. Niech teraz prezydent i Platforma Obywatelska w swoim własnym sumieniu rozważą, dlaczego to robią i dlaczego niszczą, chcą zniszczyć to, co nasi przodkowie osiągali i zamieniać piękny monument na komercyjny, szklany klocek. Pozwólcie Państwo, że w tej chwili odczytam oświadczenie. Jest to oświadczenie Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Koszalinie w sprawie prac związanych z przebudową rynku staromiejskiego w Koszalinie.
W związku z rozpoczętymi pracami związanymi z przebudową Rynku Staromiejskiego w Koszalinie i przeniesieniem pomnika Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy, Sojusz Lewicy Demokratycznej w Koszalinie wyraża swoją dezaprobatę dla podjętych przez obecne władze miasta działań. Przebudowa rynku w formie zatwierdzonej przez prezydenta miasta Koszalina nie została zaakceptowana przez mieszkańców naszego miasta. Podpisy ponad 4000 osób złożone za pozostawieniem na rynku pomnika Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy zostały zignorowane. Podobnie jak głosy wielu osób cieszących się niepodważalnym autorytetem wśród naszej społeczności. Takie działania władz miasta budzi nasz zdecydowany sprzeciw. Szacunek dla woli mieszkańców jest podstawowym obowiązkiem działania każdej demokratycznie wybranej władzy. Władze Koszalina podejmują działania zmierzające do wyrzucenia z centrum naszego miasta symbolu jego tożsamości i historii. Pomnika, który oddaje hołd wszystkim, którzy ginęli za tę ziemię oraz tym, którzy tworzyli w ciężkich powojennych latach naszą małą ojczyznę. Nie ma godniejszego miejsca dla takiego monumentu jak plac przed ratuszem, siedzibą władz miejskich. Władz, które zobowiązane są szanować historię oraz wolę mieszkańców miasta. Nie czyniąc tego, wystawiają sobie najgorsze świadectwo. Sojusz Lewicy Demokratycznej od początku przeciwstawia się niedemokratycznym i nieracjonalnym działaniom prezydenta miasta oraz wspierającego go zaplecza politycznego Platformy Obywatelskiej. Podejmując decyzję o wyrzuceniu z serca miasta jego symbolu, obecne władze zapisują się w najgorszy możliwy sposób w historii Koszalina. Ja dziękuję, proszę o zabranie głosu pana Lecha Fabiańczyka.
Proszę Państwa, jest takie przysłowie, mądry Polak po szkodzie. Powiem, że sprawa tego pomnika to nie jest tylko nasza sprawa lokalna, to jest sprawa całego naszego kraju. Tak się składa, że byłem niedawno w Warszawie i zauważyłem dwie sprawy analogiczne. Mianowicie buduje się, już prawie na ukończeniu jest budowa Muzeum Żydowskiego. Przed Muzeum Żydowskim jest pomnik, ławeczka, na której siedzi Jan Karski. Przy tym jest napisane, że Jan Karski próbował zatrzymać Holokaust. My tutaj próbujemy zatrzymać, nie chcę tutaj używać jakichś brzydkich słów, no ale powiem, no głupotę, znaczy, żeby, może nie tyle głupotę, co podcinanie gałęzi, na której siedzimy. Ten pomnik symbolizuje naszą tożsamość. Na miejscu pomnika symbolizującego naszą tożsamość będziemy stawiać komercyjny pawilon, czyli tutaj jest, że Postawienie komercyjnego pawilonu obrazuje, symbolizuje, że wartości komercyjne stawiamy wyżej aniżeli wartości patriotyczne. Ten pomnik powinien jako znak naszej tożsamości, naszego patriotyzmu, orzeł piastowski. Powiem jeszcze, bo tu się ciągle odwołuję do czasów PRL-u, do czasów pierwszych osadników. Przypominam, że pomnik ten jest postawiony pamięci dawnych Słowian. I ci Słowianie, tutaj Pomorze było jedną z pierwszych dzielnic przyłączonych do państwa polskiego, wcześniej aniżeli Kraków. Także ten pomnik przypomina o tym, ale mało kto na to zwraca uwagę. Druga rzecz. Zobaczyłem w Warszawie i to mnie bardzo oburza. Za każdym razem jak jadę do Warszawy, widzę obok Pałacu Kultury te wysokościowce. Te wysokościowce się gryzą z Pałacem Kultury. Albo wyrzucić Pałac Kultury, albo powinny być wysokościowce. Po prostu i teraz wyobraźcie sobie Państwo, tutaj stanie szklany pawilon. Jak on będzie pasował do tej architektury, która została zbudowana w latach 60. Względy patriotyczne, względy naszej tożsamości regionalnej i narodowej przeczą temu, żeby ten pawilon tu stanął. Ten pomnik, owszem, i on jest ładny. Ja patrzyłem, jeżeli go się postawi przed filharmonią, on tam będzie pasował. Będzie dobrze pasował, ale ten pawilon, który tutaj stanie, on nie będzie pasował w to miejsce. To jest intruz architektoniczny obrazujący właśnie, że stawiamy wyżej wartości komercyjne nad wartości patriotyczne i naszej tożsamości narodowej i regionalnej. Aha, już mam, poganiają mnie, żebym coś skończył. Aha, jeszcze jest kwestia demokracji. Proszę Państwa, ja robiłem wszystko, żeby tu przyjechała telewizja Polsat, TVN i tak dalej, nie ma. Robiłem wszystko, żeby tę sprawę poruszyć. Niestety jest jakaś obojętność. Ludzie mówią, że i tak nie ma co przychodzić, bo władza zrobi i tak, co zechce. Więc sprawa tego pomnika jest również kwestią naszej demokracji, kwestią budowania społeczeństwa obywatelskiego. Jeżeli my z prezydentem i władzami koszalińskimi rozmawiamy poprzez media, a nie bezpośrednio, to jest bardzo niedobrze. Ja bym apelował, żeby wreszcie doszło do jakiejś debaty z obecnością prezydenta, żeby była ta demokracja bezpośrednia, że bo prezydent nie odpowiada bezpośrednio, albo rządząca Platforma Obywatelska nie odpowiada bezpośrednio na argumenty, które to przedstawiają. Czyli to są trzy kwestie. Przeczy to estetyce, demokracji i naszym uczuciom patriotycznym i obywatelskim. Dziękuję.
Szanowni Państwo, chciałem złożyć oświadczenie w imieniu Koszalińskiej Unii Pracy oraz Koszalińskiego Komitetu Obrony Lewicowych Tradycji. Dziś w 74. rocznicę wybuchu II wojny światowej po raz kolejny przed pomnikiem, naszym pomnikiem Byliśmy, Jesteśmy, Będziemy, oddajemy cześć i hołd pionierom koszalińskim oraz budowniczym polskiego Koszalina, którzy podjęli trud bardzo trudnej wówczas rzeczywistości odbudowy zniszczonego Koszalina i rozbudowy nowego miasta dużej aglomeracji. Pan prezydent Jedliński niestety nie słucha opinii społeczeństwa koszalińskiego. Podjęliśmy kilka protestów obywatelskich, jednak pan prezydent nie bierze pod uwagę opinii mieszkańców Koszalina. Panie prezydencie Jedliński, Koszalin jest naszym wspólnym miastem, a nie tylko miastem Platformy Obywatelskiej. A po zachowaniu pana prezydenta widać, że to jest platforma antyobywatelska. I chcemy mieć wpływ na kształt i na funkcjonalność naszego miasta. Panie prezydencie, mieszkańcy Koszalina będą pamiętali arogancję oraz brak brania pod uwagę opinii mieszkańców Koszalina, niechęć do rozmawiania z mieszkańcami Koszalina i myślę, że w stosownym czasie wystawią za to panu rachunek. Dziękuję bardzo.
Jan Dobrzyniak, przewodniczący OPZZ w Koszalinie.
Proszę Państwa, ja nie będę już się powtarzał, powielał to, co mówili moi przedmówcy. Powiem tylko tak, że członkowie Rady OPZZ Powiatów Koszalin Sławno popierają inicjatywę Komitetu Inicjatywy o pozostawieniu pomnika na swoim miejscu. Jest to nas, jak było, nie było symbol. Byliśmy, znaczy, że byliśmy. Jesteśmy, znaczy, że jesteśmy. I będziemy, znaczy, że będziemy tu w tym mieście, w naszym kochanym Koszalinie zawsze. Dziękuję bardzo.
Pan Artur Wezgaj, proszę.
Proszę Państwa, Stowarzyszenie Lepszy Koszalin jest tutaj obecne, dlatego że zdarzyła się sytuacja właściwie niebywała. Wydawałoby się, że Rada Miejska jest podzielona standardowo na opozycję i część rządzącą, a okazuje się, że sytuacja zrobiła się zupełnie inna. Otóż pan prezydent stanął w opozycji do mieszkańców miasta. Pan prezydent dzisiaj występuje przeciwko woli mieszkańców miasta, nie pierwszy raz zresztą. Mianowicie nie chce uszanować tych decyzji, które wyrazili mieszkańcy. Będziemy zawsze jako Lepszy Koszalin stali razem z mieszkańcami, będziemy popierali każdą inicjatywę, którą mieszkańcy zdefiniują w swojej masie. Rozmawialiśmy tutaj o tym, o 4000 podpisów. Ja przypomnę, że była próba zebrania podpisów w przeciwną stronę, to znaczy, żeby przenieść ten pomnik i ona się nie powiodła. To oznacza, że większość mieszkańców, przynajmniej tak wynika ze statystyki tych podpisów, jest jednak za pozostawieniem tego pomnika i my będziemy razem z tymi mieszkańcami. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz pani Małgorzata Chyła, przewodnicząca ZNP w Koszalinie.
Prezes. Tak.
Prezeska.
Szanowni Państwo, ja tutaj jestem przede wszystkim jako mieszkanka Koszalina, ale również jako radna Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Chciałabym tylko powiedzieć, że o symbolach niestety się nie dyskutuje. Nie powinno się mówić, czy one są ładne, czy brzydkie. One po prostu są. Wczoraj uczestnicząc w Szczecinie w zamurowaniu aktu erekcyjnego pod Muzeum Dialog, doszłam do wniosku, że no niestety z jednej strony w jednym miejscu składa się kwiaty i czci się pomniki, a z drugiej strony po prostu się je rozbiera i przenosi. Tak być nie może. Faktycznie wszystko już zostało powiedziane, zlekceważyło się wiele tysięcy podpisów. Chyba najbardziej przykre w tym wszystkim jest to, że ludzie generalnie są wszystkim zmęczeni. Nie chcą już ani podpisywać za, ani przeciw. Tym bardziej zebranie tych 4000 podpisów świadczy o tym, że jednak znalazła się grupa mieszkańców, dla których ten pomnik jest absolutnie symbolem Koszalina. I ja jestem wśród tych mieszkańców, że sobie nie wyobrażam tego miejsca bez tego pomnika. Jest mi przykro, że rewitalizacja poszła w zupełnie innym kierunku, a równie dobrze można by było wrócić tutaj na ten rynek kwiaciarni z powrotem, żeby zaczęły istnieć kawiarenki. Na pewno większość z Państwa pamięta. I wtedy nasz koszaliński rynek żyłby nie tylko tradycją, ale faktycznie tym wszystkim, co tak bardzo łączy mieszkańców naszej ziemi. Mam nadzieję, że jeszcze jest czas, że nasz prezydent być może swoją decyzję odwoła. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pomnik został aresztowany i czeka na wywózkę. Dlatego też w chwili obecnej zapalimy znicze nie przy pomniku, to są nocy, nie przy pomniku, ale przy płocie, który ten pomnik od społeczeństwa odgradza. Ten płot jest w zasadzie symboliczny, bo to jest nie tylko odgrodzenie tego monumentu, ale także odgrodzenie się władzy od mieszkańców naszego miasta. Dlatego też nie pozostaje nic innego, jak tylko zapalić nam znicze ku pamięci tych, co zginęli za naszą ojczyznę, którzy budowali naszą ojczyznę właśnie przy płocie.
Nasz Koszalin i nasz pomnik. A kto tu ma zapałki?
Tam część.
Myśmy już No i bardzo dobrze. Tylko chodzi o to, żeby ładnie wykorzystać. Będziemy zabierali do niech taki ładnie rozstawiony pomnik. Tak jest. Uważajcie, bo to parzy. O.
O, a, bo to się zabrali.